Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym TechNewsie i w takim dziwnym kadrze, ale po prostu dajcie znać po tym TechNewsie, po jego obejrzeniu, czy może taki kadr Wam się podoba, bo wygląda tak bardziej newsowo. Jeszcze nie jestem takim, wiecie, dużym youtuberem, żeby mieć taki duży super monitor, tam Wam pokazywać różne rzeczy, wrzucam Wam przebitki, ale może taka forma też Wam się spodoba. Ja tak miałem ustawiony pod inne nagranie, które pewnie zobaczycie za jakiś czas, pewnie nawet kilka tygodni, aparat i stwierdziłem, że od tak nagram tego TechNewsa, który jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy, chociaż bardziej koncepcyjny i nakreśla pewną przyszłość, która może czekać no igPU w komputerach, czyli potężną moc karty graficznej zintegrowaną z procesorem. Przy okazji zaproszę Was na Technokrata Games, gdzie ożył po 4 miesiącach i mamy newsa, gdzie Activision kupuje, gdzie Activision jest kupione przez Microsoft, więc wbijajcie. Aha, i no konkurs wbijajcie na 20 tysięcy subskrypcji i zostawcie też suba, to na pewno Wam się opłaci. To Elden Ring i wymagania sprzętowe, to o tym sobie może zrobimy Game Newsa. A Tech Newsa zrobimy sobie o Ryzenie koncepcyjnym 7800GX. I to jest bardzo ciekawa koncepcja, którą wysnuł jeden z internautów, ponieważ połączył on zamiast jednego bloku, normalnie tutaj macie dwa bloki CCD w Ryzenach, gdzie tutaj są po 8 rdzeni, one są w maksymalnej konfiguracji, czyli w Ryzenie 9 5950X macie 8 rdzeni tutaj i 8 rdzeni tutaj. Zamiast jednego bloku CCD w Ryzenie 7 byłoby tutaj Navi 24, więc potężna karta graficzna napędzająca choćby RX 6500, tego nieszczęsnego, który teraz wyszedł, albo 6600. Natomiast to jest w procesorze. I czy w ogóle to ma szansę zaistnieć? Z jednej strony zaistnieje, o tym wiemy, a z drugiej strony czy w aż Navi 24? No niekoniecznie. AMD na targach CES, w których robiłem Wam relację, zapowiedziało zintegrowane karty graficzne, znaczy igPU, APU, które nazywa się Vega 12. Jeżeli użyliby tutaj Navi 24, prawdopodobnie, bo tutaj nie jestem tego pewny, nazwaliby taką zintegrowaną kartę graficzną Vegą 24. No i prezentując Vegę 12 pokazali, o ile mocniejsza jest ona od obecnych zintegrowanych kart graficznych, a nawet w porównaniu do kart graficznych normalnych, dedykowanych. I pokazali tam, że na Vedze 12 będzie spokojnie dało się grać Full HD. Może nie w maksymalnych ustawieniach, ale na jakichś takich sensownych, średnich czy niskich będzie się spokojnie dało grać. Co by było, gdyby to była Vega 24? Oj, to byłby już totalny kosmos w Full HD. Granie, no popatrzcie sobie na testy RX 6500, na którego teraz wszyscy pomstują, ale no relatywnie jest to nie najgorsza karta jak za swoją cenę, o czym Wam wczoraj na live mówiłem. Na dzień dzisiejszy, w jakiej cenie ruszyła do sprzedaży, w niektórych sklepach była za 1300-1400 zł, to patrząc ogólnie na rynek, moim zdaniem to był dobry wybór. No teraz już za 1700 to już nie jest taki dobry wybór, ale może te ceny spadną, może dostępność tej karty będzie niezła. Lepszy taki Radeon za 1700 niż 1650 za 1700. Natomiast abstrahując od tego, wróćmy do naszego Navi 24. Raczej go nie zobaczymy. To jest zbyt duża grafika. Nie w Zenie 3. W Zenie 4, w Apus Zen 4 jak najbardziej. Wydaje mi się i tutaj no stawiam 50 na 50, <laughs> no to 50 na 50 to słabo, bo to jest jakby powiedzieć, że będzie albo nie będzie. No na pewno będzie albo nie będzie. Wydaje mi się, że bardziej będzie, czyli 80 do 20, że pojawi się karta o wydajności 24, Navi 24 zintegrowana w procesorze w Zenie 4. Dojdzie do tego za mniej więcej 2 lata. I to by się zgadzało z tymi doniesieniami, o których Wam już mówiłem, że Intele 14 generacji, a być może już nawet 13, ale bardziej 14, Meteor Lake'i będą miały w sobie kartę graficzną zintegrowaną, wytworzoną w 3 nanometrach, no z wykorzystaniem TSMC o mocy zbliżonej do RTX 2060. To będzie miało miejsce pod koniec 2023 roku, więc ewidentnie jakby granie w Full HD przenosi się ze zwykłych kart graficznych na karty graficzne zintegrowane. Za 2 lata wychodzące nowe karty graficzne będą już praktycznie do rozdzielczości 1440p i 4K. No i zaczną pojawiać się modele do 8K, ale to będzie, wiecie, takie daleko nam jeszcze do grania takiego naprawdę fajnego w 8K. Takich modeli no będą wychodzić jakieś 5900, 8900 RX i RTX. Natomiast one będą zahaczać o te 8K, na pewno nie będą śmigać w 8K w pełni we wszystkich tytułach, zwłaszcza że wymagania gier wzrosną, bo zaczną wychodzić pełnie next-genowe tytuły na konsolę. Natomiast zauważymy wyraźny skok wydajności, czy też wyraźny skok jakości grafiki ze względu na to, że jeszcze producenci nie przestawili się na next-genowe silniki graficzne, na next-genowe grafiki do konsoli. Tak naprawdę wszystkie gry, które wychodziły do tej pory, a nawet jeszcze, które teraz wychodzą, to są międzyplatformowe, znaczy międzygeneracyjne tytuły, czyli zarówno na poprzednią generację konsol, jak i na następną. Co za tym idzie, ta poprzednia generacja konsol blokuje potencjał tych gier zarówno na nowych konsolach, jak i na PC-tach. No i tego skoku, tego pozbycia się tej blokady, czyli porzucenia tych starych konsol, będziemy się spodziewać za 2-3 lata i wtedy tak naprawdę będziemy mieli lepszą grafikę. Wtedy też będziemy grać w Full HD już na zintegrowanych kartach graficznych, w komputerach, znaczy w procesorach pojawią się pewnie APU właśnie, może nie z Vegą 24, natomiast z jakąś Vegą 18, Vegą 20. Pamiętajcie, ilość rdzeni, jakby ilość tych jednostek obliczeniowych może pozostać na przykład na takim samym poziomie, ale zwiększy się technologia, jakby zejdą z nanometrami w dół, przez to będą w stanie zmieścić większe teoretycznie rdzenie, wyposażone w większą ilość rdzeni, tych jednostek obliczeniowych do procesora. Więc taki koncept nie jest oderwany od rzeczywistości i moim zdaniem jak najbardziej możliwy. Za 2 lata granie Full HD na Integrze to będzie naprawdę już coś. Zresztą AMD zapowiedziało, że APU z serii 6000, to co pokazali teraz, co trafi do laptopów, to co ma zintegrowaną kartę graficzną, no już taką dość mocną, bo o mocy 1050 mniej więcej, powinno trafić na pecety. De facto trafi do laptopów i to już za niedługo. Natomiast jeżeli chodzi o trafienie do pecetów, tutaj AMD mówi, że no na razie DDR5 są za drogie, jak DDR5 potanieją, to wtedy wypuścimy APU w oparciu o Zen 3+, no i Vega 12, tą zaprezentowaną na targach CES. A już prawdopodobnie oni się szykują pod rozwój Zena 4, nie będą inwestować technologicznie w Zena 3, zwłaszcza że to, co Wam wczoraj mówiłem, TSMC dźwiga ceny produkcji, więc bawienie się w takie tworzenie takich jednostek jest dla AMD kosztowne. Niestety, ze stratą ogromną dla nas, bo gdyby nie było to tak kosztowne dla AMD, podejrzewam, że oni by z takimi rzeczami eksperymentowali i wypuściliby coś takiego, co byłoby idealnym tworem na dzisiejsze czasy, czyli na drogie karty graficzne. Byliby w stanie upchać procesor razem z kartą graficzną i niechby to było wyraźnie droższe. Jeżeli mamy Integrę, która jest no, spokojnie do grania Full HD, najmocniejsza Integra na rynku, to taki Ryzen 7 jakby kosztował 2,5 tysiąca złotych. 2,5 to jest bardzo dużo. Ale wyobraźcie sobie, że macie tam pełnoprawnego Ryzena 7 plus na przykład GTX 1050, gdzie aktualnie GTX 1050 nowe potrafią kosztować 1500 zł, a używane 1000 zł. No i tutaj takiego GTX 1050 dostajecie, Ti oczywiście, dostajecie w procesorze. Jeżeli by te APU 6000 wyszły, to prawdopodobnie tak by to wyglądało, że wydajność GTX 1050 Ti w procesorze przy wsparciu tych najnowszych technologii, FSR i tak dalej, które jeszcze mogą poprawiać tą wydajność, więc to byłoby naprawdę złoto na dzisiejsze czasy i szkoda, że AMD w to nie idzie, bo naprawdę, jeżeli wtedy bym komukolwiek polecał jakieś procesory, to polecałbym właśnie te z tak potężną, zintegrowaną kartą graficzną. A na chwilę obecną, no to najlepiej jest polecać to, co najlepiej wychodzi w stosunku cena, wydajność, tylko i wyłącznie w kwestii procesorowej, bo w kwestii Integr, no to ani te APU najnowsze od AMD z serii 5000G nie prezentują nic szałowego. I Intele tak naprawdę też nie, niby tam pojawiły się te nowe zintegrowane karty graficzne, ale szału to one nie robią, jeżeli mam być szczery. Są fajne, naprawdę są fajne i ponoć mają ogromny potencjał OC. Ja niestety nie mam płyty głównej, na której mógłbym to przetestować, a jeszcze gorszym problemem są dla mnie DDR5, ale powiem Wam szczerze, że no nie mogę się doczekać, kiedy to sobie potestuję, a potestuję to na pewno. Tak jak było z 11 generacją, trochę mi to zajęło, ale w końcu wypuściłem test igpu i teraz też wypuszczę, bo po prostu dla mnie igpu to jest coś naprawdę fajnego z ogromnym, ogromnym potencjałem. I tylko jedna rzecz mnie boli, że producenci wrzucają najwydajniejsze zintegrowane karty graficzne do najmocniejszych procesorów, gdzie najlepszym ruchem byłoby wrzucanie najmocniejszej zintegrowanej karty graficznej do całego portfolio z naciskiem na tanie procesory. W ogóle specjalne rewizje tanich procesorów, na przykład z mocniejszym igpu. To byłaby świetna propozycja. Dlaczego na przykład zarówno AMD, jak i Intel nie wypuszczą i3 i Ryzena trójki z dokokszoną Integrą? No, Intel z tą najwydajniejszą teraz HD 7070, a AMD z Vegą 8, czy z Vegą 11. No był Ryzen 7, był Ryzen 3 z Vegą 11. Był i to był bardzo dobry ruch i teraz przydałoby się jego odświeżenie. To byłoby fajne, bo o to chodzi, żeby złożyć sobie tani komputer, bo ja jestem ogromnym fanem tanich i szeroko dostępnych komputerów. My tu sobie na YouTubie rozmawiamy o super konfiguracjach, najlepszych prockach, najlepszych kartach graficznych, ale de facto nie to jest najfajniejsze, bo wywalić dużą ilość kasy, no załóżmy nawet w normalnych czasach, dużą ilość kasy i złożyć wydajny komputer, to nie jest sztuka. Zawsze mnie najbardziej cieszyło wydać relatywnie jak najmniej i złożyć komputer, który będzie odpowiadał naszym wymaganiom. To jest najlepsze. Cóż, mam nadzieję, że wrócimy do tych pięknych czasów i za 2000 będzie można składać komputery do grania w Full HD w absolutnie każdą grę. Mam taką nadzieję, bo to jest bardzo fajna sprawa, żeby w tych pieniądzach składać komputery do takiego grania. No, Ostatni raz udało mi się taki komputer złożyć pod koniec 2020 roku i mam nadzieję, że będzie dane do tego wrócić. No i ja Wam za dzisiaj dziękuję. Dajcie znać, co sądzicie o tej formie prezentacji TechNewsa. Ja zaraz nagram też Game Newsa w tej formie. Jak ktoś obejrzał do końca, to oczywiście możecie napisać Technokracja w komentarzu. Będę Wam za to bardzo wdzięczny. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, a obejrzał do końca, to zostaw suba, ziomuś. Obejrzałeś film do końca, to warto zostawić suba. Ja się będę z tego bardzo, ale to bardzo cieszył. Nie samymi subami człowiek żyje. Są rzeczy z punktu widzenia takiego rozwoju kanału ważniejsze, jak tam średni czas obejrzenia, ilość obejrzeń, ilość łapek w górę, ilość komentarzy, więc zostawcie też łapkę w górę i komentarz, ale te subskrypcje jednak cieszą najbardziej. To jest jakiś taki, pokazuje ogólny rozwój kanału i no, ilość tych widzów, którzy postanowili Ci zaufać i zostawić tego suba. Także dziękuję wszystkim tym, którzy tego suba zostawili i dla Was jest konkurs, który trwa na komputer. No, mam nadzieję, że ktoś z Was będzie się z niego bardzo cieszył, że uda mi się wybrać osobę, która faktycznie będzie go potrzebować, nawet nie będzie, no każdy może brać w tym udział, nie? Możecie mieć turbo super komputer najlepszy na świecie i chcecie wziąć udział, pewnie, to jest dla każdego, każdy może wygrać, a nie tylko ci, co mówią, że mają źle i oni to chcą dla innych wygrać i tak dalej. To nie jest istotne. Każdy ma szansę wygrać. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, życzę miłego wieczoru, a właściwie już nawet nocy, w zależności kiedy to oglądacie, TechNIUS wychodzi późno, nocy, tam wieczoru, dnia, kiedykolwiek to oglądacie. Zapraszam Was do Game Newsa, który wyjdzie zaraz praktycznie po tym TechNewsie. No i cóż, widzimy się jutro w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć.